Jeżeli ona teraz na niego by zeznała, no to on już nie wyjdzie stamtąd. Jak ona na niego zezna teraz, to on już nie wyjdzie stamtąd. Układ z prokuratorem bardzo ważna rzecz. I podpisanie dokumentu. Niech idzie w sześćdziesiątkę. Jeżeli ona, słuchajcie, jeżeli ona wie, ona też jest matką i pani Beata też była matką. Miała trójkę dzieci. Jeżeli ona wie, to niech idzie w sześćdziesiątkę. Jak nie zrobiła tego, to może się starać. Dostanie nowe życie. Nowe życie, nowy dom.